Zgadnijcie, gdzie dzisiaj wylądowałem. Dam wam kilka wskazówek i na pewno się skapniecie. Chyba już wiecie, o jakie miasto chodzi. Nowy Jork. Na koniec dnia jeszcze zachód w tle Manhattan. Now it's video. <laughs> Pierwszy dzień zwiedzania Stanów. No dobra, pół dnia wczoraj już coś zwiedziliśmy. Jest za 5 ósma. W Polsce to bym się jeszcze na drugi bok przewracał, a dzisiaj już jestem w drodze na metro. Zaczynamy od The Battery, czyli najbardziej wysuniętego chyba w sumie miejsca na Manhattanie i stamtąd będziemy wędrować do góry. Tak kiedyś wyglądało Battery. Dzisiaj jest troszeczkę w remoncie. Castle Clinton jest otwarty, ale nic w środku ciekawego nie ma, dlatego idziemy zwiedzać dalej. Weszliśmy do Financial District i idziemy na Wall Street. Złote jaja byka. Mają dać pieniądze. Także dotykam obydwu. Nowy Jork zachwyca ogromnymi wieżowcami, które się po prostu nie kończą. Ale jest tutaj wciśnięty Trinity Church, czyli kościołek między wieżowcami. Jak się wpasował idealnie. Na Brooklynie jest tego więcej. Tutaj dopiero pierwszy taki spotykamy. Najstarsze nagrobki tutaj są z 1681 roku, czyli no dosyć sporo przed powstaniem kościoła. I tak wygląda tutaj cmentarz. Zatrzymaliśmy się przy Federal Hall, który z zewnątrz jest zremontowany, ale do środka można wejść. Hall został ufundowany w 1699 roku. Niespełna 100 lat później został przebudowany, zaprojektowany przez francuskiego inżyniera, architekta Pierre'a L'Enfantin. I taki kształt, jaki mamy teraz, właśnie pochodzi z końcówki XVIII wieku. Budowany został na wzór greckiego Panteonu. Troszeczkę stylów się też tu przemieszało. Byle żeby odzwierciedlał wszelkie wartości, którymi szczycili się ojcowie założyciele. Tutaj mamy, no proszę bardzo, płytę balkonową, z której którą swoją przysięgę zgłaszał właśnie George Washington. Fajne małe muzeum. Z racji tego, że jesteśmy w dzielnicy biznesowej, to idziemy do Banku Rezerw Federalnych. O, nie możemy do niego wejść, także zobaczymy go tylko z zewnątrz. I to by było na tyle z Banku Rezerw Federalnych, to za mną. To właśnie on. Nie da się za bardzo tutaj podejść bliżej, bo nie ma też nawet po co. Teraz udajemy się chyba na One World Trade Center. Tak, tam idziemy. Ogólnie spodziewałem się większego tłoku, więcej ludzi jest tak se. Jeśli chodzi o to, to dobrze oczywiście. W muzeum to był pewien taki moment, że byliśmy ogólnie sami.
Teraz mamy chwilę przerwy w parku i też jest ogólnie pusto. Mała przekąska hotelowa i ruszamy na Ground Zero, a potem dalej na północ albo na północ, na wschód. Zobaczymy. Tu mamy jeszcze Oculus, najdroższy dworzec na świecie. Jesteśmy przy Ground Zero. Miejscu, gdzie stały dwa wieżowce i gdzie zginęło ponad 3000 osób. Obok miejsca, gdzie stał drugi wieżowiec, rozpościera się One World Trade Center. Ostatnia atrakcja przed jedzeniem w Chinatown, czyli Brooklyn Bridge. W Europie i w Polsce jest pełno ludzi, którzy jeżdżą na hulajnogach, a tu widziałem może tylko dwie, za to jest pełno rowerów. I stacje są dosłownie co kilkaset metrów na całym Brooklynie, na Manhattanie.
But it was pissed went inside and started getting up.
Wieżowiec bez okien. Jakbyście byli, zdarzyło wam się być prezydentem Stanów Zjednoczonych i bylibyście akurat w Nowym Jorku i by był jakiś zamach, coś by się działo, to właśnie tutaj by was przewieźli i pilnowali. No, można tutaj przeżyć kilkanaście tam dni na pewno, pewnie kilka miesięcy, bo jest tak zaopatrzony, żeby w razie właśnie wybuchu jakiegoś niebezpieczeństwa to można się tam było skryć. Do Chinatown znaleźliśmy się jeszcze przy Broadway 368, czyli miejscu, gdzie urzęduje Casey Neistat. I czekamy na niego, może nam pomacha. Chyba jest gdzieś tam. Na razie go nie widać, ale widzieliśmy jego. Bardzo dobre jedzenie zrobione przez Chińczyków w chińskiej dzielnicy Chinatown. Dostaliśmy nawet ciasteczka z wróżbami. Zobaczymy, jaką wróżbę dostałem. A happy heart makes for a happy life. Po pysznym Chinatown czas na Little Italy, czyli sąsiadującą dzielnicę. Właśnie Chinatown. Tam sobie zjemy deser. Zaraz wpadnie z polecenia. Wcześniejsza knajpa w Chinatown, czyli Wu Hook, chyba tak to się wymawia, też była z polecenia i również polecam. Super ceny, duże, duże porcje, prawie nie do przejedzenia i fajna atmosfera. I mamy sfogliatelli i cheesecake, New York cheesecake z truskawkami. Tak się to prezentuje.
Leci mocna polecajka. Można jeść w środku, ale na zewnątrz jest taniej. Mały spoiler, byliśmy kupić bilety na One Vanderbilt. Jutro na niego będziemy wjeżdżać. I zobaczycie, jak to wygląda z góry, jak Nowy Jork wygląda z takiej wysokości. A teraz Grand Central, obok. No, jest duży. Kiedyś z Grand Central odjeżdżały wszystkie pociągi. Teraz tylko takie regionalne, te krajowe już nie jeżdżą, ale zaraz wam pokażę coś ciekawego. Na pewno kojarzycie zegar z Grand Central. Zegar, który jest warty 20 milionów dolarów i jest to zegar atomowy, także nie powinien się spóźniać. W Bryant Park odbywa się właśnie joga po na razie 20 tysiącach kroków zrobionych. To też by mi się przydało takie rozciąganko. Metrem z Bryant Park na północ i znaleźliśmy się na Broadway. Jesteśmy w raju każdego pożeracza M&M'sów. Nawet poduszki mają swoje. Dosyć, dosyć duży ten sklep, jeszcze jest piętro wyżej. Chcecie skarpetki z M&M'sami? Proszę bardzo. Może kubeczki? Proszę. Wszystko jest w M&M's. Możecie sobie nawet sami powybierać, jakie chcecie pomiksować. Wszystkie są w jednej cenie. Prawie jak twój prywatny, legalny dealer. Bierzesz sobie, pakujesz co chcesz, idziesz do kasy i pożerasz. Takim jasnym i głośnym akcentem kończymy dzisiejszy dzień na Times Square. Do zobaczenia jutro! Okazało się, że na koniec jeszcze sam byłem częścią występu. No i zaraz zobaczycie.
Wow! Now hold.
Jakie wrażenia?
Super, było wspaniale.